Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Klubu Romantyki Odcineczki z głosem. Lecimy sobie z kolejnym odcineczkiem Legendy Wierzby, odcinka ósmego, prawda, nadrabiamy, nadrabiamy, lecimy sobie z... z czym? Z kolejnym tym. To już czytałam, więc przejdźmy dalej. Co zrobi nasza kochana May? Podarowała mi kolczyki. Powiedziała, żebym czekała. Na kogo? Była tylko jedna możliwość. Na niego? Najpierw praca. No, ciekawe, ja już nie pamiętam, więc starannie wybierając najlepszy kąt, postawiła pierwszą wazę, potem drugą. Ale ładne. Cofnęła się nieco, przyjrzała się swojemu dziełu. Nieco rozsunęła ikebany, w korytarzu dały się słyszeć kroki, drugie drzwi otworzyły się. Potwierdzając domysły Kitsune, do sali wszedł Yasuhara Sawada, któremu towarzyszyło kilku samurajów z osobistej straży. Siogun zatrzymał się. Pani Yoshinaga? Mei ukłoniła się nisko. Szogunie, siogunie, przepraszam, ona wiedziała dokładnie, kiedy on przyjdzie. Mężczyzna zapytał bez srogości, z zainteresowaniem. Co ty tu robisz? Pani Hatakeyama kazała mi postawić ikebany. Ach tak. Zgadza się, chciałam, żebyś upiększyła nimi któreś z pomieszczeń pałacu, czyli Eri wybrała salę obsydianową. To dla mnie zaszczyt. Siogun popatrzył na kwiaty. Piękne i nie tylko one. Miło mi, że tak się pani starała. Mei uśmiechnęła się skromnie. Cóż, pani Yoshinaga. Kitsune znów wykonała ukłon, żegnając się z gospodarzem pałacu. Ten, nie zatrzymując się dłużej, przeszedł przez salę i wyszedł z drugiej strony. Ojejku, przepraszam, musiałam ziewnąć. <laughs> Niestety już jest dość późna pora, ja sobie uświadomiłam, że nie mam dla was odcinku, więc muszę na szybcioszka coś nagrać. Poczekawszy jeszcze chwilę, Mei wyszła na zewnątrz. Chciała zdążyć przed kolacją omówić wszystko z Roninem i Ninją. Nie zdążyła. Zanim Kitsune dotarła do swoich pokojów, zanim przygotowała się do kolekcji, Boże, kolacji, przepraszam, już nadszedł czas, by udać się do sali ogólnej. I, aha, makijaż, okej, mamy obecny. Podwójne strzałki, przepraszam. Może ja się nie będę odzywać. O, ładny ten makijaż jest. Naprawdę? Błagam, powiedz, o. Nie cierpiałam jeszcze wtedy na... To znaczy już nie cierpiałam na bezguście. Już. <laughs> Coś jeszcze? Aha, to kolacja. Myślałam, że jeszcze strój będziemy wybierać. Zgodnie z obietnicą administratorki kolacja niczym się nie wyróżniała. O, konserwacje, muzycy, konwersacje. Co ja mam z tym przeinaczaniem słów? Nie mam okularów, to na pewno robi swoje. Konwersacje, muzycy, pyszne jedzenie. Aha, ja zatrzymałam ekran. Nie no, fajnie. Gdyby nie sprawy, o których Mei bez ustanku rozmyślała, wieczór zapewne należałby do miłych, lecz rozmowy wydawały się dziewczynie nieznośnie nudne, a żarty nieudane i nieśmieszne.
Kiedy wreszcie zdawało się, że można iść, dziewczyna nieoczekiwanie postanowiła odprowadzić Eri. Kitsune mocno się postarała, aby uśmiech na jej twarzy był jak najbardziej przekonujący. Pani Hatakeyama, spotkałaś się z siogunem? Tak. Pamiętając o swej roli, podziękowała. Dziękuję. Czy zdołam kiedykolwiek odwdzięczyć się pani za pomoc? Któż to wie? Mei zauważyła kątem Masamune i Kazuo. Ci najwyraźniej mieli zamiar pomówić z nią po kolacji, teraz jednak nie podchodzili, aby nie przeszkadzać w rozmowie. Wszystko naraz. Kolacja, Eri. Jakże niefortunnie. Widzieli, widział ikebany? Tak, spodobały mu się. Opowiedz wszystko szczegółowo, słowo w słowo, co powiedział, jak długo oglądał kwiaty pan Sawada? Błagam, nie baw się w, w analizowanie ludzi i ich zachowań. Czasem nie warto. Chociaż no wiadomo, tutaj mówimy o zupełnie innej kulturze, innych czasach, o cesarstwie, gdzie władca jest najważniejszy i tak dalej, i tym podobne. Kitsune, Kitsune zaczęła uczciwie relacjonować wszystkie detale krótkiej rozmowy z siogunem. Mei nie udało się ostatecznie pomówić z mężczyznami. Dziewczynie o jej statusie nie wypadało chodzić nigdzie o tej porze. Trzeba było poprosi, poprosić Shino Odori, aby do nich poszła. Wyjaśniwszy, jaki ma plan, dodała. Nie będę się bała. Och, dobrze byłoby omówić to osobiście. Nie chcąc dręczyć samej siebie wątpliwościami, Mei starała się znaleźć ukojenie w medytacji. Pustka, absolutna pustka świadomości. Yokai niebawem wróciła, przynosząc dla niepoznaki herbatę. Prosili, aby przekazać następujące. Zrób to, jeśli jesteś pewna. Jeśli dostrzeżecie straż, bij magią w niebo. To powinno odwrócić uwagę żołnierzy, nie przywykli do walki z czarownikami. Uciekaj potem do zamkniętego ogrodu, a przez niego do otwartej części pałacu. Kazuo powiedział tak dziwnie. Jeśli klęska, będziemy cię przebijać do wyjścia. Nic nie zrobią, jeśli... Co? Czekajcie sekundkę. Yy, dziwne, jeśli klęska. Jejciu, nie zatrzymało mi się. Przepraszam, przepraszam, przepraszam. Nie mogę znaleźć myszki. Ojejku. I to jest największy chyba minus nagrywania na komputerze. Awarie. Jeśli klęska, będziemy się przebijać do wyjścia. Halo, nic nie zrobią?
Nic nie robią, nic nie uzyskamy. Co nic nie robią? Aha, nic nie robiąc, okej. Ja błąd, interpu- interpunkcja i tak dalej może sprawić trudności w nagrywaniu, nie? Mei zrozumiała, co miał na myśli Shinobi. Skinęła głową, a ogólnie nie w nagrywaniu, tylko w odbiorze treści. On i Masamune będą daleko, ale ujrzawszy, sy- ujrzawszy sygnał, od razu pospieszą z pomocą. Czyżby była szansa uciec, kiedy zacznie się alarm? Jestem gotowa uwierzyć, że wiedzą, jak mnie uratować. Sama. Uciec wszystkim? I teraz pytanie co? Halo, halo. A! Ostatnie. Miałam... No, czekajcie, zrobimy tak. Biki, biki, zmniejszę sobie prędkość na zero. I teraz zrobimy tak. Dobrze, podjęłaś decyzję, próbuj. I teraz wracamy na prędkość normalną i lecimy. I dostajemy punkcik chłodu. Koniec końców oni też są zdania, że trzeba spróbować. Mei czeka, o, dzięki dokonanym wcześniej wyborom Mei ma bliższe relacje z Shinodori. Mei czekała, patrząc w okno. Księżyc zalewał ścieżki bladym blaskiem. Zmęczony dniem pałac ucichł, gasząc na noc, na noc cześć lampio, bo, część lampionów. Gdzieś niedaleko odezwała się cykada. Shinodori spojrzała Mei w oczy. Boisz się? Kitsuna zapytała. Co masz na myśli? Postanowiłaś atakować oni. Nie chowasz się, nie uciekasz, nie szukasz pomocy, nie wystraszyłaś się ich. Teraz też się nie boisz? Mei uśmiechnęła się. Boję się teraz, bałam się też wtedy. Pozwoliła sobie na otwartość. Po prostu straszniejsza była strata ciebie. Ojej. O, przepraszam. Nie mogę wygrać z tym ziewaniem. Straszniejsza byłaby strata ciebie. A ta się rozpromieniła, przepraszam. A teraz straszniejsza jest możliwa utrata szansy na pokonanie odźwiernego. Ton Kitsuna zrobił się lodowaty. Tak, uznać za niepotrzebny tyle śmierci i złamanych żywotów. Wypowiedziała zupełnie nietypowe dla gejszy po żołniersku twarde zdanie. Nie wolno dopuścić, żeby temu potworowi udało się zrobić to, co zamierza. Shinodori skinęła głową na znak, że rozumie. Ja też nie chcę, żebyś umarła, a mieszkańcy Naraki rządzili ludźmi. Ludzie i tak są nieprzyjemni, zrobią się całkiem paskudni. Mei spojrzała na swoją rozmówczynię. O co chodzi? Po krótkiej pauzie obie yokai roześmiały się. <laughs> Ale przecież nie wszyscy, Shino, Sino. Ta zgodziła się chętnie. Tak, tak, znajdzie się kilkudziesięciu. I jeden ma tatuaż. Że Kazuo? Przy rozmowie szybko minęła noc. Shinodori pytała Mei o rzeczy, których nauczono ją w dzieciństwie. Większość z tych umiejętności yokai, oj, daj Boże, przepraszam, uznała za głupie. Niektóre nazwała bezlitośnie ludzkimi, ludzkim wydziwianiem.
Zaliczało się do nich na przykład noszenie wysokich sandałów geta i umiejętność, umiejętność spania bez psucia fryzury. Z dworu powiało czym? Chłodem prawdopodobnie. Tak, powiało chłodem. Choć niebo pozostawało jeszcze ciemne, czuło się już zbliżający się poranek. Kitsune wstała, poprawiła kimono przed lustrem. Już czas. Mei znów podeszła do drzwi sali obsydianowej. Za nią podążała Sinodori niosąca koszyk z kwiatami. Kitsune zatrzymała się przed dwoma zdziwionymi strażnikami. Jak się spodziewała, byli to nowi żołnierze, którzy zamieniali dyżurujących za dnia. Gdyby na ich miejscu byli poprzedni, trzeba byłoby zmienić plan. Tak było nieco łatwiej. Witam. Dobrej nocy, pani. Czy mogę zamienić kwiaty w ikebanach, które pozostawiłam w sali za dnia? Teraz? Tak, specjalnie czekałam, aż nikogo nie będzie w korytarzu. Uśmiechnęła się z nieśmiałością. Wciąż jeszcze nie znam zwyczajów tej części pałacu i nie chciałam nikomu przeszkadzać. Strażnik widocznie starszy stopniem zapytał z przekąsem. Dlaczegoż nie można zrobić tego rankiem? Rankiem będzie tu zapewne wielu ludzi, urzędników. A poza tym... Zrobiła pauzę, dodając kwestii dramatyzmu. Przychodzi tu siogun i ikebany mu się spodobały. Jeśli zobaczę zwiędłe kwiaty, zanim zdążę je wymienić... Bardzo nie chciałabym, żeby był rozczarowany, więc przyszłam wcześniej. Przecież to się nie da szybko zrobić. Pełen poczucia obowiązku żołnierz uchylił drzwi, zaglądając do sali. I co, kwiaty zwiędły? W półmroku zamykające się na noc kwiaty rzeczywiście wyglądały, jakby zwiędły. W każdym razie w oczach człowieka, który nie znał się na kwiatach, a tym bardziej na sztuce ich kompozycji. Były, były niewielkie szanse na to, że strażnicy w wolnych chwilach pasjonują się florystyką. Hmm, dobrze, wejdźcie pani. Służąca zostaje tutaj. Naturalnie. Mei wzięła kosz od Sinodori, weszła do środka bez pośpiechu, nawet bardzo powoli. Gdy tylko zamknęły się za nią drzwi, Kitsune stała się o wiele bardziej energiczna. Dziewczyna kilkoma ruchami wymieniła kwiaty. Od samego początku tworzyła kompozycję tak, aby wymiany można było dokonać bardzo szybko. Nowe kwiaty nie zamykały się na noc, choć wyglądały bardzo podobnie. Dla większej wiarygodności Mei rzu- Ojejku, przepraszam znowu. Oh. Mei, rzucając lilię do koszyka, miała ich łodygi. Potem Kitsune podeszła do okna.
Wypuściła powietrze. Jestem lisicą. Urodziłam się nią. Bycie lisicą jest dla mnie naturalne. <laughs> Udało się. Świat w znany już sposób stał się większy. Zastanawiać się, co jej pomogło, medytacje i lekcje kontroli nad sobą, czy ciężar odpowiedzialności za powodzenie jej własnego planu? Nie było czasu. Wyszła na dach. Uuu, dach jest z miniaturki, w sensie z ekranu ładowania tego sezonu. Niewidoczne do, z dołu puszyste ciało pomknęło w stronę rogu budynku. Skąd trzeba się było dostać na sąsiedni dach? Krótki rozbieg i... Skok pewnie. Łapy odepchnęły się od dachówki. Noc przygładziła świeżym wiaterkiem sierść na puszystym ogonie. May przeskoczyła na drugi dom. Zamarła, z lekka strzygąc uszami. Cicho. Bezszelestnie pobiegła dalej. Teraz czekało ją pokonanie lepiej widocznej, długiej, otwartej przestrzeni. Lisica przeszła już ponad połowę drogi, kiedy całkiem niedaleko na ogrodowej ścieżce pojawił się żołnierz z lampionem w dłoni. Księżyc, który jak na złość wychynął, wychynął za chmury, mocniej oświetlił dach. Znieruchomieć na miejscu, okej. May przywarła całym ciałem do dachówek. Nie ruszać się. On nie patrzy w górę, po prostu przechodzi. Próbując nie myśleć o... Przepraszam. Ojejku, jejku. Próbując nie myśleć o mijającym czasie i strażnikach stojących teraz za drzwiami sali, powtórzyła. Ani drgnąć. Człowiek podszedł bliżej do budynku i Kitsuna, znalazłszy się poza jego polem widzenia, ostrożnie przeczołgała się przez kalenicę na drugą stronę dachu. Ruszyła naprzód. Skoczyła jeszcze raz, rozejrzała się, odwróciła. I po chwili znalazła się przy barierce upragnionego balkonu. Dotarłam. Przeszła przez barierkę, położyła się na podłodze. Teraz trzeba przybrać poprzednią postać. Tylko jak? Nie wolno zwlekać. Po propozycje świata... Świat... Co? Proporcje świata posłusznie się zmieniły. Dziewczyna odwróciła głowę. Nie mogę, przepraszam. To straszne. Dlaczego ja tyle ziewam? Na balkon wychodziły drzwi dwóch pomieszczeń.
Które z nich? Jaśniejszy pasek nieba na wschodzie cały czas rósł. I zaraz skręcić w lewo, okej. Uchyliła drzwi, wślizgnęła się do pokoju, cicho zamknęła za sobą. Tu na pewno było wiele ciekawych rzeczy. Ale? Chcę wiedzieć, jakie jest ale. <clears throat> Bez wątpienia każdy klan Shinobi dałby wiele, żeby się tu dostać. I prawdopodobnie Mei sama zdołałaby poznać masę przydatnych informacji, gdyby miała na to dość czasu. Ale tego nie miała wcale. Oj, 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 przeładowuje mi się odcinek, najmocniej przepraszam. Nagrywam go po prostu dzień później. Ym, to już chyba było, nie? Tak, po prostu mi się nie zaktualizowało do momentu, w którym skończyliśmy. Czasem tak jest z tymi internetami, że się nie zapisują. Tak kto mi powie, na którym momencie byliśmy? O nie, jeszcze dalej, byliśmy na trzydzieści pięć. O matko, dziesięć minut mi się nie, nie zapisało. O, jesteśmy na miejscu. Ale tego nie miała wcale. Kitsune zaczęła ostrożnie przeglądać papiery na stole, starannie odkładając wszystko na miejsce. Raport z dochodzenia, nagroda za długoletnią służbę, to nie to. Przesunęła się w stronę regałów ze zwojami. Nie wszystko można otworzyć, nie zostawiając śladów. Zobaczę, co się da obejrzeć. Donos, donos, zażalenie na opóźnienie w rozpatrzeniu zażalenia. Mei ostrożnie otworzyła szafkę. O nie. Wybaczcie, ale znowu ziewam. Ledwo zaczęłam nagrywać, ja jakoś nie mam. Nie, nie, po, nie po drodze z tym nagry-, nagrywaniem. Znalazłam. Leżało tam kilka map cesarstwa, jedne bardziej, inne mniej dokładnie. Na części z nich były jakieś nierozpoznane notatki i symbole. Dziewczyna skoncentrowała się i wpatrzyła w mapy, starając się je zrozumieć. <clears throat> Więc to trakt na północ. Ale te strzałki są całkiem blisko. I te? Z całych sił starała się zapamiętać jak najwięcej. Potem zebrała mapy z powrotem. Już zbierając się do opuszczenia gabinetu, Kitsune zwróciła uwagę na półki z kadzidełkami w przeciwległym kącie pokoju. Co tam leży? Przy kadzidełku? Chyba tam było przy kadzidełku. Nie, przy kadzielniczce. Przedmioty potrzebne do rytuałów oni, czy po prostu pamiątki sioguna? Mei wróciła, podeszła bliżej. W męskiej bransolecie i małej szkatułce nie znalazła nic ciekawego. Dziewczyna wzięła zwój owinięty czerwonym sznurkiem.
Sznurek okazał się niczym innym jak plecioną, grubą nicią z pędzelkiem, jaką samuraje upiększali pochwy mieczy. Rozwinąwszy papier, Mei wzdrygnęła się o mało... Ejku, jejku, muszę cofnąć, o mało jej nie wypuszczając. Co? W oczy od razu rzucił się podpis Masamune Arai. Wstrzymawszy oddech, przebiegła oczami po równych słupkach łagodnie nakreślonych znaków. To był raport o okolicznościach śmierci Mo- Mokiti Ekkena, krótki i bardzo dokładny. Masamune, dlaczego nic mi o nim nie powiedziałeś? Kitsune odłożyła dokument na półkę i ruszyła z powrotem. Czuła, że nie ma ani chwili do stracenia. Poczucie niebezpieczeństwa było dominujące, prawie materialne. Mei zmieniła się w lisicę, zanim dotknęła nogami dachówek za barierką balkonu. Sierść na grzbiecie uniosła się nieprzyjemnie. Opadłszy na cztery łapy, Kitsune pobiegła w stronę sali obsydianowej. Na y, drugim dachu, gdzie wcześniej musiała poczekać, aż nie przejdzie strażnik, znów czekały na nią kłopoty. Żołnierz szedł z powrotem. Nie wolno zwlekać. Gdyby ktoś powiedział Mei, że to nieszczęśliwy dach, ponieważ cały dom jest przeklęty, uwierzyłaby. Co? Na jakiej podstawie? Hmm. Sorki, musiałam się napić herbatki. Ponieważ sama, skradając się bezustannie, przeklinała go do samych fundamentów. Aha. Okej, no tak. Ale ładna ilustracja. Serio, śliczna ilustracja. Mei, e, droga perłowej lisicy. Mei spodziewała się, że nie uda się jej stworzyć iluzji bez złożonych magicznych gestów. Naturalnie, dla magicznej istoty ciało lisicy nie zawiodło. Spod ciemnej korony rozłożystego drzewa wyleciała sowa. Ptak wykonał ciasny wiraż, przemykając obok żołnierza i zmuszając go do instynktownego sięgnięcia do rękojeści miecza. Ojej, przepraszam, ale mi się ziewa paskudnie. Miraż po chwili rozpłynął się wśród cieni drzew. Niech cię, aleś mnie wystraszyła. Strażnik pokręcił głową, wokół panowały cisza i spokój. Podwórze alejki, a podwórze, alejki ogrodu, a tym bardziej dachy były puste. Pod ścianą domu leżał tylko kłaczek starego mchu, który bezdźwięcznie spadł z góry. Zerwany przypadkiem lisią łapką odbijającą się od dachówki do, sk- od, do skoku. Jednakże nie dało się go dostrzec w ciemnościach przedświtu. Starszy z samurajów pełniących straż przed drzwiami nie znał się wcale na tworzeniu kwiatowych kompozycji. Nie wątpił, że to trudne, wymagające pracy i czasu zajęcie. Wiedział, że ikebany są pełne symbolizmu i dlatego zapewne wymagają jakiegoś szczególnego nastroju, może nawet stanu ducha. Niemniej młoda pani nie wychodziła już bardzo długo, chyba wymiana kilku kwiatków nie jest aż tak bardzo pracochłonna.
Rozmowy na posterunku są surowo zabronione, ale to w sprawie służbowej. Strażnik zwrócił się do oczekującej służącej. Twoja pani przepadła tam na zawsze? To ikebana dla sioguna. Myślę, że pośpiech jest niewskazany. A nuż mój miłościwy pan uzna, że go nie szanują? Stawiają mu marne kwiaty? No tak. W jego głosie nie było całkowitej pewności. Nie dziwię się. Kwiaty to kiepska wymówka. Yokai, martwiąca się o Mei, zaczęła na poważnie się denerwować. Pod, nie podejrzewając niczego konkretnego, a tylko kierując się intuicją i niepokojem, żołnierz postanowił zajrzeć do sali. Zbliżył się do drzwi. Nie. Zawahawszy się, spojrzał na Shino Odori. Usłyszeć nie od służącej było na tyle osobliwe, że samuraj zapomniał opuścić rękę. Co? Rozumiejąc, że stąpa po kruchym lodzie, Yokai ukłoniła się nisko. Wybacz, panie. Nie wolno przeszkadzać pani. Pod żadnym pozorem. To już była dla niego przesada. Koniec końców, co tam się mogło takiego dziać, że służąca pozwoliła sobie zachowywać się tak osobliwie? Strażnik raptownie otworzył drzwi, wszedł do wnętrza. Mei, drgnąwszy z zaskoczenia, obejrzała się. Panie? Samuraj obrzucił wnętrze uważnym spojrzeniem. Wszystko w porządku, pani? Tak, co prawda trochę się wystraszyłam. Ty długo pani nie wychodziłaś. Pora kończyć. Um, akurat skończyłam, wiedziałam. I dostajemy punkcik chłodu. Czasami przy pracy czas ucieka niezauważalnie. Na żołnierza patrzyły zupełnie szczere oczy. Wymieniłam kwiaty i zastanawiałam się, czy aby nie warto przestawić wazy. Przestawiłam, dobrze zrobiłam, tak jest lepiej. Postawiłam na miejsce, trzeba było poprawić niektóre łodygi. Strażnik powiedział łagodniej. Trzeba było zawo- zawołać mężczyznę, wazy są ciężkie. Nie wiedziałam, że można, następnym razem na pewno tak uczynię. Podniosła koszyk z zmiętymi liliami, którym już nie było sądzone się rozwinąć. Mogę już iść? Oczywiście. Mei i Arai udawali, że przechadzają się, napawając się wiosennym ciepłem. Shino Odori i Kazuo szli za nimi. Kitsune, skończywszy opowiadać o swojej wizycie w gabinecie sioguna, zastanawiała się teraz, jak powiedzieć o liście. Dlaczego Masamune skrył wysyłanie raportu siogunowi? Sawada zna Masamune? Nie. Nie chcę oskarżać Masamune, obrażać Masamune brakiem zaufania, ale dlaczego? Jeszcze raz ze szczegółami. Mei opowiedziała wszystko ponownie, tym razem dołączając każdy szczegół, jaki tylko mogła sobie przypomnieć. Zręcznie. Mei to rzeczywiście licho. Ninja powiedział nagle cicho. Idą do nas. Zerknęła tam, gdzie patrzył Kazuo. Zbliżało się do nich trzech samurajów ze straży pałacowej.
Po wymianie uprzejmości jeden z nich zapytał. Państwo nie widzieli nic niezwykłego? Nocą albo nad ranem? Ronin podkręcił głową. Nie. Pani? Niezwykłego? Na pytanie co? Nie. Może pańscy służący? Masamune na wszelki wypadek spojrzał na Kazuo i Shino Odori. Nie sądzę, panowie. Coś się stało? Nie, nie, proszę się nie niepokoić. Żołnierze poszli dalej, głośno o czymś dyskutując. Wszyscy czworo, Ronin, Kitsune, Shinobi i mieszkanka jaskiń wytężyli słuch. Komu się to udało? Pewnie jokajom, jokajom dwóm. Niczego się tu nie dowiemy, o ile w ogóle jest się czego dowiadywać. Służących z pałacu już pewnie wypytano. Teraz skończymy z gośćmi i wszystko. Co wszystko? Będą wypytywać ludzi w głównym skrzydle. Dlaczego od nich nie zaczęli? Zapomniałeś, kto tam mieszka i pracuje? Takich państwa będą niepokoić tylko w ostateczności. Masz rację, tym bardziej z powodu jakiegoś głupstwa. Też coś mech. Odległość zwiększyła się, Mei przestała słyszeć rozmowę. A więc to o mech się rozchodzi. Tego, co powiedziano, było aż nadto. Dłonie zrobiły się zimne, krew odpłynęła. Złe oczy Shinobi zmrużyły się. Kazuo nagle zatrzymał się, pytając. Mei, tam były wysokie drzewa. Gdzie? Tam, gdzie mech. Tak, zamknięty ogród dotyka go skrajem. Ninja skrzywił się, powiedział. Nie zapominajcie ról. Będzie dobrze. Kazuo, to ty. Ninja mimochodem dotknął dłoni Kitsune i oparł na, opadł na kolana przed Masamune. Zupełnie nietypowym dla siebie głosem zajęczał. Przebacz, panie. Przebacz, moja to hańba i jam winien. Chciałem jak najlepiej. Arai, ni to udając jego pana, ni to całkiem szczerze krzyknął. Co ty bredzisz? Byłem, nocą, nic złego nie chciałem. Samuraje już do nich podeszli. O co chodzi? Co się dzieje? Shinobi, jak gdyby ich nie zauważając dalej, kajał się u nóg Arai. Przepraszam, zabłądziłem, trafiłem do zamkniętego skrzydła, popatrzeć tylko chciałem. Strażnik skinął na dwóch pozostałych. Brać go. No nie. Nie, tak być nie może. Co to Kazuo zrobił? Nie. Dlaczego ja to przeżywam? To jest jakaś historyjka wymyślona przez twórców. Ona jest fikcyjna. Dlaczego ja w ogóle się nad tym zastanawiam? Czemu ja... Nie wiem. Po prostu nie wiem. Ale wam dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie o komentarzach, łapkach, subskrypcjach. No i do usłyszenia już niebawem w kolejnych. Cześć. Pa, pa!